Siemanko widzowie, tu Antekn10 właśnie pobrałem Squad Busters. I widzicie, użyłem tutaj sobie VPN-a. No i ogólnie czekamy na załadowanie się tej gry. Dobra, jesteśmy. To czekaj, weź wyłącz. Dobra, słuchajcie, trochę ściszymy. Zacznijmy atakować tę skrzynkę. Nie wiem, czemu wybrałem akurat jego. No nic. Dalej się nawalamy. Gierka nawet, jakbym miał od 1 do 10, to na 5 ocenię. Ale wiadomo, Supercell robi naprawdę fajne gry. Także nie można ich lekceważyć. I tak, gram też przed premierą, dlatego że chcę zostać scellcreatorem. No to jest moje marzenie. Bardzo chciałbym to zrobić. Okej, lecimy do kopalni klejnotów. Tam ktoś jest. I gremlin. Mamy go atakować? I wygrywamy. Mamy za to słuchajcie. To porozwalamy sobie tutaj te drzewa chociażby. Bo chyba mamy jeszcze na to czas.
30 seconds.
Już ma max mocy. O nie. Z goblina sobie nie dam rady. Ale musimy się bić.
10, 9, 8, 7, 6,
Ja nigdy nie lubiłem za bardzo Prima. I wygraliśmy pierwszą rundę, co chyba było oczywiste, no ale nic. Wynik. Słuchajcie, mamy to. Squad Busters. Nick. Antekn10. Okej. Zaakceptujemy wszystko. Chwila przed tą grą. Chcę zobaczyć. 10 tysięcy coinów to jest dużo? Co ja mogę... Czekaj, połącz. Ja mogę się połączyć teraz z... No dobra, słuchajcie, to gramy tym... Gramy sobie rundkę. Jeszcze jedną.
Idziemy.
Jeśli... Co?
Hejka.
Chwila. I słuchajcie, nie wiem, weźmiemy sobie El Primosa i ogólnie to tak. Muszę wam teraz spauzować. Chciałem przetestować bardziej Squad Buster, no ale mam pewne obowiązki, więc jednak muszę kończyć. Także jeszcze chwilkę dosłownie tylko sobie zabijemy, rozwalimy tą dziwną skrzynkę i... Albo w sumie mam pomysł, pójdźmy sobie do skrzynki. Bo gdzie ja powinienem w sumie tak iść? Tam. Dobra, to słuchajcie. Ja będę tak na chwilę. No zobaczymy, jak to pójdzie, tak? Czy wygram ten mecz, czy go przegram. Raczej go przegram, ale słuchajcie, no, nic nie jest powiedziane, także do zobaczenia, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku z tej naprawdę fascynującej gry. Na razie.